Wjeżdża rudeboy to ur, ruffneck z pieca leci do każdej z głów. Zawsze serce, więc się lepiej przygotuj. Stestuj to parku, temperaturę na maksimum, sound system na full. Trzoda w sercu, więc uważaj na nasze crew. You never know when a rude boy come for you. Sprawdź rudeboy to ur, zgon na koncertach, lepiej się przygotuj. Nadajemy prosto serca, więc uwaga na nasze crew.
Wolisz określenie raper czy artysta?
Wolę artysta niż raper.
Dlaczego?
Yy, no bo yy, yy, chyba więcej śpiewam niż rapuję, tak mi się wydaje. Yy, I też, kurczę, nie robię tylko rapu, yy, a wiesz, a różną nutę, nie? Łączę, kurczę, reggae z hip-hopem, z, z jakimiś takimi porytymi rzeczami, elektroniką i tak dalej.
Teraz się zaczyna taki gorący festiwalowy okres. Zastanawiam się w związku z tym, czy ty wolisz i pewniej czujesz się na scenie takiej klubowej, kameralnej, czy właśnie w plenerowej?
E, To są zupełnie w ogóle dwie inne e, akcje, imprezy, że tak powiem, w klubach e, i, i na powietrzu, plenery. Mm, jest, wiesz, inna energia, no w klubie, kurczę, e, przychodzą ludzie, wiesz, którzy, którzy, wiesz, chcą na przykład posłuchać Grubsona, a na plenerach zdarza się tak, że na przykład niektórzy nie znają Grubsona i z ciekawości, wiesz, przyszli, bo nie, bo nie, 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 nie każda impreza plenerowa jest e, płatna, nie? Są darmowe imprezy też. E, także to jest zupełnie inna, e, inna akcja. E, kluby, wiesz, tam mieszczą ileś osób, kurde, jest ograniczenie, a wiesz, na, na dworze może przyjść mnóstwo osób. E, i, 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 I te imprezy w klubach, i te imprezy na powietrzu są zajebiste. E, zawsze jest tak, że trzeba się przestawić lekko, nie? Wiesz, po, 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 po klubowych imprezach, później jak jest wiosna i tak dalej i gramy plenery, to trzeba się tam z dwa, trzy koncerty przestawić, ale to jest, wiesz, zajebista akcja, naprawdę.
A zdarza wam się tak, że gracie powiedzmy dwa koncerty jednego dnia? Bywa tak już?
Mieliśmy tak, ale nie chcemy tak robić. Mieliśmy w ogóle taką akcję kiedyś, ale to przez pomyłkę. Nie, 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 doga, nie, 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 nie dogadali się chłopaki, kurczę, wiesz, jakaś tam, już nie wnikam nawet w to. Jeśli chodzi o daty, była taka akcja, że graliśmy w Krakowie, później graliśmy w Lublinie i tego samego, nie, przepraszam, w Krakowie, w Lublinie na drugi dzień, na trzeci dzień jechaliśmy do Wrocławia, Juwenalia. E, graliśmy o godzinie siedemnastej chyba trzydzieści i w ten sam dzień e, od razu po koncercie, ledwo co zdążyliśmy, pojechaliśmy na samolot i samolotem do Warszawy i w Warszawie Juwenalia zagraliśmy. Także to był ostatni raz, kiedy tak e, zrobiliśmy, bo wiesz, to jest wycieńczenie po prostu, nie, nie możemy, nie, nie można tak robić.
Od jakiegoś czasu grywasz z live bandem.
Mhm.
E, czy pamiętasz moment, w którym zdecydowałeś, że właśnie na taką formę koncertów chciałbyś się mm, porwać?
Tak. Tak, zawsze było to moje marzenie, tylko nie chciałem zrobić tego na, na mus, wiesz, nie chciałem mieć e, Będą na zasadzie, wiesz, muzyków, którzy e, sesyjnych i, i tak dalej, że wiesz, przyjeżdża koleś za siano, gra i jedzie do domu, nie? E, chciałem stworzyć band, który będzie robił to z miłości, e, będziemy się dogadywać, na scenie czuć się, wiesz, e, zajebiście i tak dalej. I wiedziałem, że to, wiesz, parę lat wstecz wiedziałem, że to jeszcze nie jest e, ten czas i potrzebuję, wiesz, szukam i ludzi, którzy naprawdę e, sprostają i tak dalej, że będą czuć się dobrze w naszym klimacie. No i cieszę się z całego serca, że poznałem takich parchów i doszedł ostatnio kolejny rzeźnik, Robert Cichy, gitarzysta. Eee, cieszę się, że w końcu się to udało.
A tak łącznie długo zajęło ci skompletowanie całej tej ekipy?
Wiesz co, tak.
Wiesz co, bo chodzi o to, że rozmawiałam z Biszem i dla niego największym problemem, jeżeli chodzi o takie występy właśnie show na żywo z live bandem, było to, żeby znaleźć na przykład chyba oni mówili o skrzypku, że po prostu jakoś...
Tak, tak, tak. Mhm. Ale no wiesz, no, a, na przykład oni mają, e, w ogóle pozdrawiamy serdecznie, e, oni mają, wiesz co, znaczy tak zdecydowali, że wiesz, właśnie będą mieli skrzypka. My na przykład, e, mi zależało bardzo, żeby była sekcja dęta, e, ale wiadomo, że to jest, wiesz, my jeździmy teraz w dwanaście osób, jedenaście, dwanaście osób. To jest, wiesz, mega dużo. Eee, I, i, i czasami zdarza się, wiesz, plenery to zajebiście, ale na przykład w klubach czasami nie możemy grać z bandem, ponieważ, wiesz, nie, nie zmieścimy się na scenie. Szkoda, ale, mm, e, ale zależy mi strasznie na tym, żeby była sekcja dęta i kurczę, cały czas ciśniemy, żeby właśnie od, może od przyszłego roku albo od nowej płyty, bo na nowej płycie e, do trzynastu numerów e, zgrała się sekcja dęta z Tabu. E, także wiesz, będzie mnóstwo e, wiesz, trąbek, saksofonów i tak dalej, i tak dalej, pozonów.
Chciałabym zahaczyć jeszcze na chwilę o twoją barwę głosu.
Mhm.
Chyba jesteś posiadaczem jednej z najbardziej charakterystycznych w polskim hip-hopie przynajmniej. Czy to jest twoja naturalna czy wypracowana barwa?
Wiesz co, i chyba i to, i to. E, zawsze moim marzeniem było mieć taki wokal, e, ogólnie oryginalny przede wszystkim, charakterystyczny. E, I wiesz, początki były trudne, darcie mordy, że tak powiem, i, i tym podobne rzeczy. E, w każdym razie, już wcześniej mówiłem tam w wywiadach, e, że wiesz, na początku miałem taki bardzo, wiesz, lightowy wokal, nie? I wszyscy mówili, e, masz głos jak piz... Można przeklinać?
Tak, jasne.
Jak pizda. E, I ten, i tak dalej. Ja się śmiałem, ja mówię, zobaczymy. Mi chodzi o osiedlu, nie? Tam wiesz, na same początki, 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 nie? I zawsze się jarałem za mało lata, wiesz, z artystami takimi jak Nine, albo e, Buju Banton, albo Mad Lion, e, którzy, wiesz, jak wjeżdżali na mikrofon, to wszyscy mówili, aha, okej, okej, słucham, to jest ten typ, wiesz.
Eee, I, i, I co, no i szlifowałem, szlifowałem, wiesz, trenowałem, aż w końcu, kurczę, przy, teraz przychodzi to naturalnie, nie? Także wyćwiczony, ale teraz już jest, wiesz, spoko, nie ma problemu, no tak.
Teraz już tak. I odkąd usłyszałam kawałek Zacieszacz, zaczęłam zastanawiać się, czy ćwiczysz dykcję.
Wiesz co, ja w ogóle miałem problem, od samego początku mam problem e, z uzębieniem mm, genetycznie, że tak powiem. E, pozdrowienia dla tego, dla Adama, e, będzie wiedział, o co chodzi. W każdym razie mm, jest, jest, jest problem. W ogóle jak powstał kawałek taki, nie wiem, czy pamiętasz, czy słyszałaś, Pije piwo, taka parodia Busta Rhymesa, Gimme Some More, to wtedy mm, byłem, w ogóle nie miałem prawie zębów, bo miałem sztuczną szczękę, gibis, kurwa, jak babcia jakaś albo dziadek.
Mm-mm.
Eee, i, I wiesz, i miałem różne problemy, ostatnio tak samo miałem wymienianą całą, wiesz, szczękę, kurde, trzy, yy, w ogóle nie życzę nikomu tego, yy, wiesz, trzy tygodnie po prostu rzeźni, rzeźni, opuchnięta szczęka, cała, wiesz, rzeźnia. I później, wiesz, całe, kolejne przyzwyczajanie się do, do nowego uzębienia i, i tak dalej, i tak dalej, to jest mega trudne, ale dzięki temu, że trwa to już mega dużo lat, to wiesz, yy, yy, to jakoś się przyzwyczaiłem i wiesz, próbuję cały czas właśnie ten, yy, szlifować to, ale jest trudno, teraz jest coraz lepiej, yy, no zobaczymy, no ale tak jak mówisz, kurde, no ćwiczyłem, czasami się nie udawało, wiesz, ale mam nadzieję, że coraz lepiej jest.
Zanim zacząłeś pisać teksty, byłeś D J-em, organizowałeś imprezy.
Tak.
Zastanawiam się, czy któreś z nabytych wtedy umiejętności jakoś przydają ci się teraz na scenie?
<coughs> Sorry. <coughs> Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Nieraz gramy po imprezach, po koncertach after. I bardzo lubimy to robić i, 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 i razem z B R K właśnie, kurczę, wiesz, po koncercie zawijamy sprzęt, idziemy do lokalu i gramy after do rana. To jest zajebiste, no tak jak powiedziałaś, zanim Grubson stał się Grubsonem, w sensie, wiesz, nawijaczem i tak dalej, to puszczałem imprezy mm, hip-hopowe i w Rybniku, i nie w Rybniku, jeździłem do Lublina właśnie, e, e, mieliśmy taką, e, e, takie imprezy właśnie zacieszamy. I co, co, co miesiąc zapraszamy jakichś właśnie wykonawców i, i graliśmy razem, czy tam z Felixem, czy, czy sam. Ale ogólnie tak, uwielbiam puszczać nutę od dziecka, od szesnastego, szesnastego roku życia bodajże, tam już pierwsze imprezy. Zajebiście.
Pamiętasz, kto w waszym towarzystwie po raz pierwszy użył słowa parch?
Tak, Bunio. I to było tak, że mm, on nie powiedział, że parch, tylko powiedział, już nie pamiętam jak to było, że nie, nie, że parchaty, tylko jakaś nazwa taka, wiesz, ale było, było w tym słowo parch, nie? Ja się zacząłem śmiać i ja mówię, co? U mnie w pokoju, pamiętam jak nagrywaliśmy trzodę Crew, tam jakieś pierwsze kawałki w ogóle.
E, ty jesteś parchaty, czy coś takiego mi powiedział, a ja mówię, co? I tak dalej, i tak dalej. No i ja się z tego śmiałem i do niego mówiłem, nie, wiesz, parchu, parchu, parchu i tak już zostało, nie? Także ogólnie to Bunio pierwszy tam powiedział.
A jak byś scharakteryzował takiego typowego parcha?
<laughs> Wiesz co, na pewno jest to osoba, która ma przeogromny dystans do, do siebie samego i e, do ludzi, do świata. E, kurczę, bawi się życiem, wiesz, z głową wiadomo, lubi melanże, imprezy, lubi, lubi różną nutę, lubi się, wiesz, bawić z ludźmi i przede wszystkim przekazuje wartości w tym wszystkim, wiesz, miłość, szacunek, pokój e, i tak dalej.
B R K w którymś z wywiadów zdradził, że zdarza ci się freestylować w busie podczas trasy, prawda to?
Tak, kiedyś było tego część, znaczy kiedyś częściej freestylowałem, jak jeździliśmy właśnie z Michaelem, który jest zajebistym freestylowcem. Um, mega dużo freestylowaliśmy, tak naprawdę jak jeździliśmy od, wiesz, miasta do miasta, to, to właśnie w busie, kurczę, wszyscy freestylowali po, po cztery wersje i tak dalej. E, teraz już coraz mniej, bo coraz częściej jeździmy, dłuższe trasy, wiesz, coraz mniej śpimy. E, I po prostu, wiesz, jak mamy okazję zdrzemnąć się, to robimy to w busie. Albo gramy w playa, jak jest w ogóle. Teraz ostatnio zamontowali chłopaki. Także, także ten, także zdarza się, tak, oczywiście.
A myślałeś o tym, żeby zająć się tym na poważnie, czy w ogóle to nie jest twoja bajka?
<laughs> Nie no, ja zajebiście lubię, ja za mało lata, kurczę, mega dużo freestylowałem. Eee, I tam chciałem nawet jechać na jakieś, wiesz, bitwy czy coś takiego, ale akurat się nie, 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 nie zdarzyła taka akcja. Mm, ale wiesz co, wolę, wiesz, skupić się i napisać tekst. W ogóle jeszcze na komputerze moim starym naprawdę mam mega dużo. Mam nadzieję, że kiedyś to udostępnię. Eee, ale gdzieś, nie wiem, jakby tak licząc, to chyba z osiem, kurczę, płyt, wiesz, takich, e, które, kawałków, które w ogóle nie wyszły nigdy, połowa z tego to właśnie na freestylu i tak dalej, nie? Metrowy mm, ostatnio mi mówił, że jestem właśnie walnięty, że tego nie, nie puściłem do sieci, ale wiesz, na, na wszystko przychodzi czas.
W czerwcu krążek Jareckiego i Berka.
Tak.
Jako że pojawisz się na kilku numerach, może zdradzisz nam coś, jakiego tam klimatu możemy się spodziewać.
<laughs> Wiesz co, to jest kolejna część m, m, Mucha nie siada. Ja jestem strasznie zawiedziony, że chłopaki zmienili ten, e, nazwę, bo wcześniej była Mucha nie siada, a teraz miał być Komar nie kuca. Jest zajebista, moim zdaniem zajebista, oryginalna nazwa. Myślałem, że dadzą, ale dali Punkt widzenia, też fajna nazwa i, i też się łączy, wiesz, oczywiście z kawałkami, które e, na tej płycie są. Ale Komar nie kuca mogło przynajmniej być w nawiasie, nie? <laughs> To jest zajebista nazwa. W każdym razie u, u, różnorodna płyta, wiesz, i jest jakieś takie trapowe zajawki i e, elektronika, i, i ruffneck, old school, i West Coast, i wiesz, no, no chłopaki są, wiesz, Pojebani strasznie, za, za co ich kocham. I, i wiesz, i, i, i różne nurty połączone, jaja przede wszystkim, głównie wiesz, i też poważne teksty. Zobaczycie, zobaczycie. Oni się, wiesz, mają już mnie dość, bo miałem się dograć do dwóch numerów, a się dograłem bo tam czterech chyba. <laughs>
Trochę więcej już.
No, ale, ale fajnie, fajnie, fajnie. Jest, jest naprawdę, ja się jaram tą płytą. Chłopaki w ogóle nie wiem, czy widzieliście, zrobili ostatnio klip S O S i w ogóle sami sobie to zrobili, nie? Co, co najlepsze. Chcieli zrobić z różnymi ludźmi, ale w końcu się wkurwili i, i po prostu zrobili sami sobie teledysk. Ja jestem zjarany strasznie.
Czytałam ostatnio wywiad z tobą na Onecie, który został opublikowany niedawno, w którym przyznałeś, że nie zdecydowałbyś się wystąpić na Eurowizji.
Hmm? Aha. Tak.
Dlaczego?
To nie jest nasza bajka, wiesz. Eurowizja moim zdaniem to jest bardziej show, a nie muzyka, wiesz. Bardziej, kurczę, widowiskowa jakaś akcja telewizyjna. Eee, to pod, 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 pod publikę grzbiecie. No, nie mi się wysłowić za dużo, kurczę, dzisiaj kawałków ten. Pod publikę. Eee, I wiesz co, nie, my nie wchodzimy w takie akcje. Wolę, wiesz, na przykład Street Art Festival niż e, Eurowizja. Eee, dla mnie to jest sztuczne.
Mhm. Ale czy to oznacza, że ty dość jakoś negatywnie podchodzisz do tego, że, że pojawił się tam Donatan?
Brzydko mówiąc, ja mam wyjebane. <laughs> Naprawdę. Niech se robi co chce, to jest jego sprawa, chce zarabiać siano, w taki sposób niech se zarabia, wszystkiego dobrego mu życzę, spoko. Ja się nie jaram po prostu e, e, takim rozwiązaniem i taką drogą, ale wiesz, każdy robi co chce i to jest jego życie, jego droga i jeżeli skoro tak wybrał, no to niech robi zajebiście, yy, wiesz, i, i, i nie, i nie ten, yy, i nie disuje, i, i nie zazdroszczę i tak dalej, i tak dalej. Niech robi swoje, to jest inna bajka w ogóle, moim zdaniem to w ogóle nie ma co porównywać. Eee, skoro tak wybrał, to pewnie wiesz.
Kodeks pięć. Opowiedz mi proszę trochę o realizacji klipu, w którym mieliśmy okazję usłyszeć ciebie i chłopaków z Pocahontas.
Tak, cieszę się w ogóle, że powstał ten numer, bo tak naprawdę znamy się bardzo długo, a kurde, nie mieliśmy wspólnego numeru tak naprawdę, wiesz.
No zra.
No, no z Rahimem i z Abradabem, no ale to nie było Pocahontas, nie? Wiadomo. I tak się śmieliśmy, mówimy, kurde, ty. Rahim do mnie dzwoni, wiesz, że nie mam numeru razem z Pocahontas, ja mówię, ty, no w sumie tak, nie? No nie było czasu, albo coś tam, albo coś tam. I cieszę się, że to się udało, bo chłopaki też mm, przyczynili się do tego, że wypromowali ogólnie Grubsona przez ten kodeks właśnie trójkę. I, i z sentymentu, i że, że, że wiesz, znam się z chłopakami i lubię, e, fajnie, że mogą właśnie nagrać na, na kodeks.
A twój faworyt na tym krążku?
Mes i e, ten. Jezu, zapomniałem. <laughs> E, no, Kuba Knap. O, mówiłem, że mi się przypomni.
Tak, no, no to z jego, z jego wytwórni nawet.
Pozdro. No tak, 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 tylko kurczę, zapomniałem nazwy zaraz.
Mhm.
Kuba Knap i Mes, to właśnie o tym kodeksie. No nowy nawijarz zajebisty w ogóle, też się jaram, takie slow flow, że tak powiem. To jest mój faworyt.
A szerzej, jeżeli mielibyśmy ugryźć ten temat szerzej, dorobek którego z artystów lub artystek z Polski cenisz sobie najbardziej?
Strasznie się jaram, tak jak mm, mówiłem o Mesie. Ten typ Mes jest dla mnie zajebistym artystą, mega. I teraz ta płyta jego nowa jest po prostu mnie, dla mnie to jest płyta, kurczę, dziesięciolecia, jak nie więcej, hip-hopowa, tak, dokładnie.
Trzeba było zostać dresiarzem, tak?
Dla mnie to jest, kurczę, artystą naprawdę przekozakiem, który zrobił mnóstwo zajebistych płyt e, i, i różnorodnych. E, to jest właśnie ten typ Mes i, i Łona. E, Ja wiesz, ja jestem ze Śląska, kurde, i zawsze będę jarał się kalibrem czterdzieści cztery i paktofoniką, wiadomo. Dla mnie, ja się wychowałem na, na, na kalibrze czterdzieści cztery i, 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 i ten. I się jaram, że chłopaki teraz wrócili i zrobią nową płytę. Kto jeszcze na przykład? No wiadomo, że Adam, nie? Czyli Ostry, Przekoc, w ogóle nie wiem, jak on to robi, że tyle robi tych kawałków, to jest jakiś w ogóle, nie wiem, czarodziej, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, geniusz, nie? To jest pozdro, to jest jakiś kurwa świr, wariat.
A coś spoza hip-hopu?
A, poza hip-hopu, oczywiście. Eee, yy, jaram się na przykład Mają Kleszcz. Nie wiem, czy słyszałaś.
Mm-mm.
Maja Kleszcz, jaram się yy, Zalewskim, yy, który, kurczę, zgodził się właśnie, że nagrać numer, kurczę, ze mną. Mam nadzieję, że wszystko wypali. Kto jeszcze? Yy, no jest mnóstwo artystów, wiesz, nie, nie hip-hopowych, którymi się jaram. Junior Stress, no mnóstwo rzeczy regowych, Boguś, Bopłan, mnóstwo ekip, naprawdę.
Czyli mam rozumieć, że dla ciebie takie połączenia muzyki hip-hopowej z innymi gatunkami to żaden problem?
Oczywiście, jak najlepiej. A moim idolem tak naprawdę też jest Kazik.
Kazik Staszewski.
Tak.
No to widzisz, to tak jak Diox.
To jest kultowa postać.
Diox, Diox powiedział, że chce nagrać z nim numer w ogóle.
Tak. Strasznie też się jaram Licą, na przykład. Yy, kim jeszcze? No jest mnóstwo, mnóstwo ekip takich, wiesz, i hardkorowych, i Illusion, i tam, wiesz.
Ile razy w tygodniu słyszysz pytanie, kiedy nowa płyta?
<laughs> Eee, wiesz co, może nie w tygodniu, ale, ale często się zdarza, jak ludzie tam piszą i po koncercie, jak się spotykam z fanami, to też mówią, eee, kiedy nowa płyta. Miała być, kurde, w styczniu, później miała być w maju, ja przepraszam bardzo, ale nie chcę wydać jej na siłę i chcę, żeby była po prostu dobra eee, i przemyślana i tak dalej. I przede wszystkim chcę, żeby brzmiała na poziomie światowym, naprawdę. Żeby, że wiesz, że skupiłem się też na brzmieniu całej płyty, E, bo też, kurczę, będą numery mm, nagrywane całe na żywo z bandem e, i chcę, żeby to było dobrze zmiksowane, że jak ktoś włączy płytę, to powie oj, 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 nie? Op- oprócz tekstów i tak dalej, nawijki, to żeby brzmienie było po prostu, wiesz, zajebiste.
A cóż to będą za klimaty? Wrócisz do O R S, czy...
Będzie, będzie O R S, będzie coś więcej niż muzyka, będzie zupełnie coś nowego, porytego. Dzisiaj leciał ten numer, zagraliśmy, Nie jestem, nie jestem się nazywa, który jest, nie wiem jak to powiedzieć, nie wiem, tak polsko-bałkański, nie wiem, nie, nie, nie znam takiego określenia, ale, ale sami zobaczycie. Mm, numer o wadach też moich i tak dalej. Nie, że przechwalanie, tylko na odwrót. Znaczy, inaczej, przechwalanie się wadami, o. <laughs> Braka w drugą stronę, tak dla jaj i, i, i ten.
Braga w drugą stronę.
I nie tylko. E, mam nadzieję, że się spodoba, ale jest to zupełnie inna baja, nie Grubson, jaki był wcześniej, ale coś nowego. Ale to nie będzie taka płyta cała, oczywiście będzie, wiesz, różnorodna i będzie O R S, i będzie ruffneck, i będzie, wiesz, funk, i będzie, no, będzie fajnie.
Ale jak wnioskuję z tego, co mówisz, to część materiału jest już gotowa.
Mam nadzieję. Wiesz co, jeżeli chodzi o bity, to wszystkie są gotowe. Eee, trzeba je tylko zmiksować dobrze. No i teraz, wiesz, jest siedemdziesiąt procent, może sześćdziesiąt procent tekstów napisanych. Muszę się jeszcze skupić, nie miałem czasu, kurde. Eee, ale niebawem przysiądę i, i dogram parę, wiesz, resztę kawałków i będzie, mam nadzieję, dobrze.
Dużo gości się pojawi?
Mam nadzieję, że tak. Na pewno będzie oczywiście Jarecki, B R K, będzie Trzoda, tak jak mówiłem wcześniej, Zalewski. Mam nadzieję, że będą zagraniczni artyści, ale nie chcę wymieniać, bo, bo potem, wiesz, nie wiadomo nigdy, nie? Mam nadzieję, że się uda i spełnią się moje marzenia, zobaczymy.
E, jeszcze chwilę o ubraniach.
Mhm.
Rudeboy, dla kogo to?
Tak.
Dla kogo chciałbyś skierować te ubrania? Do kogo?
Wiesz co, ty, to nie jest firma stricte odzieżowa, wiesz, dla ten, wiesz, że tam idziesz do każdego sklepu, to jest tylko do kupienia w internecie dla fanów przede wszystkim. Zawsze było tak, że kurczę, nosiłem rzeczy różnych tam, kurde, firm, czy od artystów różnych hip-hopowych, czy nie. Eee, ale zawsze chciałem mieć swoją i w końcu mi się udało, to trwało to bardzo długo. Eee, i przede wszystkim dla fanów, bo tak naprawdę każda koszulka, czy tam, wiesz, projekt jest, e, jest, że tak powiem, obrazem kawałka. Wiesz, jest, jest I O R S początek, jest, jest Iloraz Inteligencji, jest Jamajka mam na przykład. E, także wiesz, taka wizja, kurde, i, i, interpretacja kawałków, nie? Na po prostu ciuchach. I to jest stricte dla fanów i to są takie, wiesz, typu nie, tam nie wiadomo ile tych koszulek jest, tylko to są bardzo małe, wiesz, ilości. I wiesz, sam w nich chodzę i, i, i jaram się, że wiesz, że fani tak samo mogą chodzić w nich i kupić i tak dalej. Bo wiesz, miałem mnóstwo zapytań i jak tak samo jak o koncerty, to tak samo, kurde, pytali się mi ludzie, czy będę miał jakieś swoje koszulki. Naprawdę. Zajebiście, cieszę się, że to się udało, tak.
I to była też inicjatywa jakby fanów, chcieli.
Tak, oczywi- oczywiście, oczywiście tak, oczywiście, że tak. E, I cieszę się, że się udało. Bardzo chcę, zależy mi na tym, żeby spodenki były, kurde, i spodnie, i teraz są bluzy, jestem zajarany strasznie, że się udało i na razie tyle.
You never know when the rude boy come for you. Sprawdź, rude boy to ur. Zgon na koncertach, lepiej się przygotuj. Nadajemy prosto serca, więc uwaga na nasze crew. You never know when the rude boy come for you. Dydydadadam, dydydadam, dydydam, ją ci energię, która jak jebnie, to wnet cię wyzwoli. A ty oddaj, dydydadaj, daj, dydydaj mi ją. By energia mnie jebła z podwójną siłą.